Siema. Znowu wieje, znowu pruszy. Już mam powoli dosyć tej pogody. Nygus, będziesz teraz narzekał jak Jarek. Siema, łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. I koniecznie piszcie w komentarzach, co sądzicie o moich przemyśleniach, o mojej dzisiejszej wypowiedzi. Szkoda, że nie ma takiego, słuchajcie, zastrzyku, żeby sobie wziąć późną jesienią, obudzić się dopiero na wiosnę. Od kiedy mam kanał, otrzymałem sporo komentarzy typu: Nygus, jesteś sam, kto się tobą na starość zajmie, facet długo może, szukaj jakiejś babeczki, zrób dzieciaka, bo kto się tobą zajmie, jak będziesz stary. Słuchajcie, łapy opadają, jak czytam takie komentarze, ponieważ moje podejście jest zupełnie inne do tematu. Nie uważam, że po to są dzieci, żeby się nami zajmowali na starość. Tak, wiem, wielu widzów wychodzi z założenia, że jak byłeś mały, też się tobą zajmowali, też ci pupcie pudrowali, pieluszki zakładali. Słuchajcie, uzasadnię wam to. Pierwsza sprawa. Czy ktoś dzieciaka pytał, czy chce być na tym świecie? Czy ktoś to z dzieckiem, zanim je urodził, uzgadniał, że słuchaj, robimy deal, ja ciebie urodzę, ja będę ci pupcie podcierał, ale jak ja będę stary, musisz się odwdzięczyć tym samym. Dzieci raczej dzieci nie robią. Trzeba mieć pewien wiek, żeby skonstruować dzieciaka. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś robi cim ci rim cim, jest tego świadomy, co może się wydarzyć. Takie jest moje podejście. Albo się zabezpieczasz, wypadek przy pracy, a jeżeli świadomie dążysz do tego, że chcesz mieć koniecznie dzieciaka, potomka, to chyba się z tym liczysz, wiesz jak to wygląda, że trzeba zmieniać pieluchy, że trzeba karmić, przewijać, leczyć, wykształcić, ubrać i tak dalej. Podejmujesz tą decyzję według mnie całkowicie wtedy świadomie i tak jak wspominałem, raczej małe dziecko dziecka nie zrobi.
Musisz mieć przynajmniej już te trzynaście czternaście lat, więc chyba jesteś na tyle świadomy, że wiesz, jakie obowiązki na ciebie spadną. Nieważne, czy chciane, czy niechciane, ale jak dojdzie do tego, że się urodzi, no niestety trzeba wziąć za to odpowiedzialność. Że tak ładnie powiem, zbliżam się tutaj do ulicy, zaraz będę przechodził przez przejście. Koniecznie piszcie w komentarzach, co o moich wypocinach dzisiejszych myślicie, ponieważ mój pogląd jest zupełnie inny. Chcesz dzieciaka, robisz dzieciaka, więc bierzesz za to odpowiedzialność. Sam tego chciałeś, więc przewijaj, dbaj o niego, staraj się, żeby miał jakąś przyszłość, ale nie wymagaj od niego, żeby tobą się na starość zajmował, ponieważ to jest jego i wyłącznie dobra wola. Jeżeli byłeś dobrym rodzicem, mieliście dobre kontakty, podejrzewam, że automatycznie będzie miał takie poczucie wewnętrzne, żeby się tobą zaopiekować. Ja takie mam, jeżeli chodzi o moją babcię, ponieważ ja, tak jak wam wspominałem, dorastałem z babcią. Babcia mnie lepiej zna niż moi rodzice i staram się robić wszystko, co w mojej mocy, żeby było jej na starość najlepiej. Ale niestety do zmieniania pampersów, do kąpania i tak dalej się nie nadaje, ponieważ jest to dla mnie zbyt obciążające psychicznie. Nygus, co będzie z tobą na starość, skoro nie masz dzieci? Ja już sobie kiedyś tak pomyślałem, może zawczasu trzeba sobie załatwić jakiś granat. Jak nadejdzie ten czas, pójdę sobie w jakieś ustronne miejsce, wyciągnę zawleczkę i na starość uu, troszeczkę się rozerwę, żeby nikomu nie sprawiać kłopotów. Nie chciałbym skończyć gdzieś w domu opieki, leżąc w łóżku, Zdany na kogoś jako warzywo, to jest najgorsza opcja, jaka może kogoś spotkać. Wielu ludzi pisze, a co na starość, ja bym chciał dożyć takiego wieku. A ja wam powiem, że ja bym nie chciał dożyć takiego wieku. I mam nadzieję, że zakończę swój żywot dużo wcześniej, ponieważ wiem, jak to wygląda. Mam doświadczenie, jak wiecie, w tym zawodzie. Widziałem nieraz, jak ludzie się męczą, proszą się o to, żeby już, że tak powiem, ten świat opuścić, a nie mogą. W każdym bądź razie na pewno nie chciałbym mieć dziecka z tym nastawieniem, że żeby się mną na starość zajmował. Każdy ma swoje życie. Fajnie jest mieć dzieci, ale nie można od nich wymagać, żeby ich, że tak powiem, udupić, żeby siedzieli przy tobie całe dnie, podcierali ci tyłek. Też mają swoje rodziny, też moje, mają swoje zajęcia. Nie po to chyba są dzieci, żeby z takim nastawieniem, to jest dla mnie egoistyczne, zrobię sobie, bo co będzie ze mną na starość? A czy ktoś się zastanawia, jak oni się będą czuli, jaki obowiązek na nich spada? Chcesz mieć? Miej, ale nie oczekuj niczego w zamian. To był twój świadomy wybór. Chciałeś, zamoczyłeś, zabawiłeś się, pociurlałeś. Musisz się liczyć z konsekwencjami. Co ze mną będzie? Nie wiem. Może w zamian za mieszkanie ktoś się mną zajmie? Nie mam bladego pojęcia. Liczę na to, że nie dożyję takiego wieku, że nie znajdę się w takiej sytuacji. No i tak jak wspominałem, jest jeszcze rozwiązanie granacik i na starość można się troszeczkę rozerwać. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Pozdrawiam, udanego weekendu, do następnego.